Przepraszam, czy jaśnie nam panujący królewicz postanowił w końcu podnieść swoją królewską dupę i wyjdzie z tego namiotu?
Ja sobie wyjdę, jak sobie będę chciał wyjść.
Godzinę czekamy już.
Ale na co wy czekacie? Gdzie wy chcecie iść?
Nad morze.
No to zaraz Tadeuski się wyzbiera tutaj normalnie i pójdziemy nad morze, jak chcecie.
No, to trzeba było kamerę przynieść.
Nie, bo Tadeuski ma tutaj luzik, Tadeuski ma tutaj miękko.
Wczoraj wbiłem sobie na Piaseczno, nagrywałem Game of Scoota chłopaków i był Tadek w Forstorze, tak jak zawsze. Tadek mówi, że no jutro jadę do, do Gdańska z Gabi, bo mamy rocznicę, no nie, i mamy hotel i tak dalej. A ja mówię, ochota mi chodzi po głowie, żeby po prostu pojechać do Gdańska w ogóle na kemping, na weekend. No i tak się dogadaliśmy, że wczoraj w nocy przyjechaliśmy we trójkę, dwoma samochodami na kemping do Gdańska. I dzisiaj przez część dnia będę statkami. <laughs> Statkami. Będę, dzisiaj będę przez część dnia z Widomskimi, a, <laughs> a część sam.
Też śmieszne, naprawdę. Ubaw popachy. Widomscy, tatki.
Tak jest.
Tak, jest karta na rekreacji.
Ten sam, ten sam namiot.
No dobrze, no.
Proszę.
Tadek musi obejrzeć tutorial na YouTubie, no ja nie wierzę po prostu. Z Gdańska przenieśliśmy się do Gdyni, po drodze zjedliśmy śniadanko. Gabi zjadła tosty, które jej nie smakowały. Jesteśmy teraz, nie widać, bo jest zasłoniony. Tam jest skatepark w Gdyni. O tutaj, tutaj, tutaj. To jest jakieś budowy i tak dalej. To jest mój favorite skatepark w Trójmieście, na którym nie jeździłem od jesieni. No, bo ostatnim razem jak tu byłem, miesiąc temu, to stał tutaj patrol i się nie dało wejść. Te czasy, kiedy nie można było, kiedy za jazdę na skateparku można było pójść do więzienia. Ja już zaprezentuję wejście prawidłowe na gdyński skatepark, proszę bardzo.
Dlaczego zawsze jak ja jestem, to muszę jakiegoś backflipa zrobić? Nie kumam tego. W sensie ja czaję, że dużo backflipów robię i bardzo lubię, ale...
A może dlatego, że niewiele umiesz poza tym backflipem. Nie, no żartuję, żartuję.
Możliwe, no.
Akurat Tadek jest mocno wyskilowany. Nawet na tą uwagę to powiem, że skilla ma takiego naprawdę godnego pozazdroszczenia. Robisz?
No to mogę zrobić, no. No co mam nie zrobić?
I've got sunshine in my pocket and I put it on a rocket, now it's flying all the way to you. I've got sunshine in my pocket and I put it on a rocket, now it's flying all the way to you. I've got sunshine in my pocket and I put it on a rocket, It's flying all the way to you. We go. Ba, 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 ba. We go. Ba, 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 ba. I've got sunshine in my pocket and I put it on a rocket. Now it's flying all the way to you. I've got sunshine in my pocket and I put it on a rocket. Now it's flying all the way to you. I've got sunshine in my pocket and I put it on a rocket. Now it's flying all the way to you. I've got sunshine in my pocket and I put it on a rocket. Now it's flying all the way to you. We go.
Dajcie znać w komentarzu, czy wolicie Streetu Miła, czy Parku Miła. To był Parku Mił, a na poprzednich klipach był Streetu Mił. Skończyliśmy śmigać na gdyńskim skateparku, który, tak jak mówiłem wcześniej, jest moim ulubionym w Trójmieście, póki co przynajmniej. Spotkałem Mikołaja, który jest z Warszawy, którego nie widziałem od jesieni.
Kupę czasu.
No, od jesieni. Ostatni raz jak go widziałem, to skręcił kostkę. W ogóle często tak jest, że przyjeżdżam do Trójmiasta i spotykam kogoś z Warszawy, z kim kiedyś jeździłem, a z kim już dzisiaj nie jeżdżę tak często, albo w ogóle się rzadko widzę i widzę ludzi w Trójmieście pięćset kilometrów dalej czy czterysta zamiast Warszawy. Śmieszna sytuacja, no i co? Słuchajcie, na dzisiejszy dzień kończę i zaraz zacznę jutrzejszy. Łup. Siema ziomy, mamy kolejny dzień. I dzisiaj jestem na Osowej, to jest skatepark w Gdańsku, więc przetransportowałem się z Gdyni do Gdańska. Jest trochę ludzi i nagram parę klipów. Dzisiaj jest strasznie wieczny dzień, zwłaszcza na skateparku, gdzie jest otwarta przestrzeń i ten wiatr tam dmucha, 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 dmucha. Więc dużo nie będzie gadania, ani nie będzie nagrywek z glide'a, tylko z Romusi, ale będziecie zadowoleni na pewno.
Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes I take a walk, then I forget about the clock. I can slow down. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa, lie in the sun. Now I've been too many places and won so many races. I was a child.
Yeah. But now my only when is now, and my only where is when I'm by your side. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Lie in the sun. Yeah.